Helmut Warzecha i jego zwierzątka. To tytuł książki można by rzec niezwykłej, ponieważ zbliżyła ona do siebie dwa państwa, Polskę i Francję, a dokładnie Pszów i francuskie miasteczko Saint-Philibert de Grand-Lieu. Współpraca pomiędzy miastami rozwija się w jak najlepszym kierunku, czego doskonałym potwierdzeniem może być wizyta francuskiej delegacji w Pszowie. Była to w zasadzie rewizyta, ponieważ parę miesięcy wcześniej przedstawiciele miasta Pszów gościli we francuskim miasteczku w ramach promocji książki o Helmucie Warzesze. Jak przyznaje burmistrz Pszowa Marek Havel, to właśnie książka stała się impulsem do nawiązania współpracy.
Cała współpraca zaczęła się od tego, że jeden z Pszowików, który po wojnie osiedlił się w tym mieście, zasłużył się dla tej społeczności. Wydano o nim książkę przy współpracy właśnie z naszym miastem, jako miastem rodzimym pana właśnie Warzechy. I tak się zaczęła współpraca, wyszła polsko-francuska książka.
Pochodzący z Pszowa Helmut Warzecha zainteresował francuską pisarkę przede wszystkim swoim niezwykle ciekawym życiem, a zwłaszcza hobby. Helmut zajmował się wypychaniem ptaków i chociaż dziś jego praca spotkałaby się z ogólną krytyką, to chcąc nie chcąc kolekcja, którą stworzył, obecnie służy do wielu badań nad gatunkami, które już wyginęły. Podczas francuskiej wizyty w Pszowie bardzo często poruszano temat niezwykłego Pszowika.
Extraordinaire, puisque c'est
Jest to bardzo niezwykłe, że połączyła nas osoba Helmuta. Zostawił on ślad, który nas łączy. W naszym mieście jest to postać niezwykle ceniona i znana.
pouvons laisser un héritage et c'est son héritage.
Czterodniowa wizyta francuskiej delegacji była jednak nie tylko związana z książką. Oba miasta rozpoczęły rozmowy na temat dalszej współpracy.
Nous
Podczas dzisiejszego spotkania wypłynęło kilka kwestii, wokół których można by podjąć współpracę. Przede wszystkim chodzi tutaj o młodzież. Być może uda się rozwinąć współpracę także na innych płaszczyznach.
Rozmowy trwały długo, bo i tematów pojawiło się sporo. Podczas spotkania czteroosobowa delegacja z Francji na czele z panią burmistrz zaprezentowała i przybliżyła przedstawicielom Pszowa swoje miasto. Pojawiły się zdjęcia oraz krótki filmik prezentujący Saint-Philibert de Grand-Lieu. Prezentację multimedialną o mieście przygotował również Pszów. W rozmowie z burmistrzem Markiem Hawlem dowiedzieliśmy się, że to tylko krótkie wprowadzenie do tego, co na własne oczy zobaczą Francuzi, bo w napiętym programie wizyty znalazła się również wycieczka po Pszowie. Ponad 200 motocyklistów, ryk silników i oryginalne pojazdy. Tak w dużym skrócie wyglądał pierwszy polsko-czeski zlot motocyklowy w Pszowie. Trzydniowy zlot przyciągnął do miasta wielu fanów dwóch kółek i to nie tylko z Polski. Mimo deszczowej pogody nie zawiedli również bliscy sąsiedzi z zagranicy. Przejazd ulicami Pszowa, Radlina i Rydułtów był niezwykle widowiskowy, a przede wszystkim imponujący, bo korowód pojazdów zdawał się nie mieć końca.
Trasa 14 km.
No liczymy, że będzie to taka duża reklama tego zlotu, no i również dla mieszkańców Pszowa i okolic będzie to jakaś atrakcja.
Motocykliści już dużo wcześniej zjechali do Pszowa, aby podziwiać i wymieniać swoje doświadczenia. Na placu przed stadionem miejskim w Pszowie godzinę przed przejazdem zrobiło się tłoczno i głośno. Wśród uczestników zlotu nie zabrakło również pszowskiej grupy motocyklowej Hanysy. Przedstawiciel ekipy z Pszowa przyznaje, że każdy zlot jest doskonałą okazją nie tylko do spotkań i wspólnej jazdy, ale także zaprezentowania swoich pojazdów.
Każdy swoją perełkę dopieszcza na swój własny sposób i one wyglądają, to mogą być motocykle tej samej marki, ale one zupełnie inaczej wyglądają. Każdy robi motocykl dla siebie i jest zupełnie inny niż, nie ma powtarzalnych motocykli dwóch takich samych.
Zlot pokazał, iż mimo braku pogody motocykliści niezależnie od granic na wspólną przejażdżkę zawsze mogą sobie pozwolić, a przy tym doskonale się bawić. Polsko-czeski zlot przyczynił się również do pogłębienia współpracy pomiędzy miastem Pszów a czeskim miastem Horní Benešov.
Ta współpraca odbywa się poprzez różnego rodzaju spotkania z przedstawicielami miasta. Prowadzimy działania partnerskie w wielu dziedzinach i mam nadzieję, że nasze wzajemne partnerstwo będzie się rozwijać jeszcze przez wiele lat.
Trzydniowy zlot to nie tylko motocykle. Uczestnicy mogli odprężyć się przy dźwiękach muzyki, jak również zobaczyć pokaz strażacki przygotowany przez Ochotniczą Straż Pożarną w Pszowie.
W ramach projektu polsko-czeskiego, w ramach dofinansowania z Unii Europejskiej znalazły się dla nas miejsce na tym zlocie, i mogliśmy się za dobrze zaprezentować. I myślę, że należy się czegoś nauczyć.
Dużą atrakcją spotkania były różnego rodzaju zawody i konkurencje. Uczestnicy bardzo chętnie podchodzili do wyznaczonych zadań, a przy tym doskonale się bawili. Jednak oprócz zabawy na zwycięzców czekały również gadżety i motocyklowe akcesoria. 105. urodziny obchodziła Ochotnicza Straż Pożarna w Pszowie. Taki jubileusz wymagał więc odpowiedniej oprawy, której bynajmniej nie zabrakło. Bo 105 lat to nie tylko kolejne urodziny czy powód do świętowania, ale przede wszystkim bogata historia i ludzie. Doskonale o tym wiedzą pszowscy strażacy i do każdej uroczystości przygotowują się najlepiej, jak tylko potrafią.
To następny jubileusz, który tu w mojej obecności tworzymy, organizujemy od 90-lecia, rozpocząłem z moim zarządem, także to już następny jubileusz. Myślę, lubimy robić co 5 lat jubileusze, żeby się spotykać, żeby poświętować i pospominać te dobre czasy.
Uroczystości rozpoczęły się od mszy świętej w pszowskiej bazylice. Później strażacy wraz z zaproszonymi gośćmi wmaszerowali na plac przed budynkiem OSP. I tam też przy dźwiękach orkiestry odbyła się najważniejsza część uroczystości, czyli podziękowania, przemowy oraz wręczenie medali.
Zostaliśmy docenieni, były duże oznaczenia, czyli Złoty Znak Związku jest to najwyższe oznaczenie, jeżeli chodzi o Ochotniczą Straż Pożarną, ale były też również, jak słyszeliśmy, wojewódzkie oznaczenia pożarnicze, no i nasze własne.
Moment wręczenia medali i wyróżnień był dla wszystkich niezwykle podniosły. Specjalne wyróżnienie otrzymał z rąk strażaków również burmistrz miasta Marek Havel.
Dostałem medal tak, za zasługi dla pożarnictwa. Myślę, że to jest medal nie dla mnie jako Marka Hawla, tylko dla burmistrza. Za to właśnie, że utrzymujemy strażę, robimy to, co jest czasami trudne, czasami łatwe, no ale Staramy się, żeby strażacy byli tym ważnym ogniwem w naszym mieście.
Na uroczystości nie zabrakło również strażaków z partnerskiego miasta z Czech. Jak przyznaje prezes OSP, taka współpraca jest niezwykle cennym źródłem wiedzy. Pozwala każdej ze stron nie tylko rozwinąć się i otworzyć na inne kraje, ale także wymienić doświadczenia i poglądy. Co do planów na przyszłość, strażacy z Pszowa przyznają, że planów jest wiele. Przede wszystkim będą nadal działać w Pszowie jak najlepiej potrafią i z niecierpliwością czekać na kolejne urodziny. A w najbliższym czasie planują wyjazd do Francji.
Wygraliśmy zawody, a właściwie prawo startu na olimpiadzie we Francji i to staje się to, co już mamy robić, czyli drogowskaz sam się ustawił, musimy pracować i przygotować się do wyjazdu na olimpiadę, a to już kolejna nasza olimpiada i musimy powalczyć o złoty medal.
Przed strażakami nie lada wyzwanie. Czy uda się zwyciężyć? Czas pokaże. Jednak już sam wyjazd do Francji jest dla strażaków dużym wyróżnieniem. Z okazji jubileuszu strażacy przygotowali jeszcze jedną niespodziankę w postaci książki. Monografia opisująca losy i historię strażaków spotkała się z dużym zainteresowaniem, bo 105 lat uwiecznione na kartach robi wrażenie.